Pierwsza Mojżeszowa, dwunasty rozdział i drugi werset mówi tak. Uczynię z ciebie wielki naród i będę ci błogosławił i rozsławię twoje imię i staniesz się błogosławieństwem. Są to słowa Boga do Abrahama, wówczas jeszcze Abrama, zanim Bóg zmienił mu później imię. I zobaczcie, że jest tu powiedziane o tym, że Bóg będzie błogosławił Abrahamowi, czyli Abramowi wówczas, ale dlaczego? Aby ten stał się błogosławieństwem. O co chodzi w tym sformułowaniu staniesz się błogosławieństwem? Otóż Abram miał być częścią formuły błogosławienia. Ludzie mieli mówić, a niech Bóg błogosławi tobie, tak jak błogosławi Abrahamowi. I właśnie Abraham miał stać się tym standardem Bożego błogosławieństwa, a więc miał otrzymywać po to, żeby też wskazywać na Boga. I teraz pytanie, czy ty właśnie, otrzymując Boże błogosławieństwo, wskazujesz tym na Boga? Czy stajesz się tym standardem, czymś, co później ludzie mogą właśnie mówić, tak jak Bóg błogosławi tobie, tak niech błogosławi komuś innemu. Ale żeby mogli to powiedzieć, to muszą wiedzieć, że to Bóg ciebie błogosławi. Ale czy od ciebie to usłyszeli? Czy jeżeli Bóg błogosławi ciebie jakimś talentem muzycznym, artystycznym, finansowym, obojętnie jakim, czy ludzie wiedzą, że to zawdzięczasz Bogu? Czy jesteś wdzięczny Bogu i czy ludzie dookoła to widzą? Czy oni później mówią, niech Bóg błogosławi ciebie tak, jak właśnie błogosławi tą osobę? Czy właśnie okazujesz to? Bóg chce, żebyś to błogosławieństwo, które masz, wykorzystywał także do tego, aby to On był uwielbiony i też, żeby pomagać innym, abyś stawał się błogosławieństwem dla innych. A więc zachęcam Ciebie, żebyś niezależnie od tego, jakim talentem Bóg Ciebie obdarzył, abyś mógł to wykorzystywać dla ludzi też, ale żeby wszyscy wiedzieli, że to, co masz, zawdzięczasz Bogu i żeby później właśnie, żebyś to Ty stał się tym błogosławieństwem, tym, tą formułą błogosławieństwa, jaką oni będą wypowiadać i żeby życzyli sobie nawzajem, by Bóg błogosławił im, tak jak błogosławi Tobie, ponieważ będą wiedzieli, że to właśnie błogosławieństwo, które masz, pochodzi od Boga.